Dzień dobry. Gadanko na śniadanko, Ania Pacholak, Dietetyk Inaczej. Dzisiaj mamy holistyczną środę, więc będzie o czymś więcej niż jedzenie, ale tak jest dzisiaj Międzynarodowy Dzień Osób Niepełnosprawnych. I do dziś pamiętam, jak uczyłam się jeździć na nartach, widziałam osoby niepełnosprawne, osoby niewidome, które niesamowicie zasuwały na nartach, a już rekordem był moim zdaniem mężczyzna, który był sparaliżowany od pasa w dół i jeździł na mononarcie. On zasuwał jak ta lala i ja wtedy patrzyłam na tych ludzi i zaczęłam się zastanawiać, kto tu w tym wszystkim jest niepełnosprawny. Bo na pewno ja tak się czułam, ucząc się dopiero jeździć na nartach. Dlatego uważam, że niepełnosprawność mamy wyłącznie w głowie. Jest dzisiaj też Dzień Majsterkowicza. I tutaj przychodzi mi na myśl tylko i wyłącznie jedna osoba. Wuja Bronek, dzisiaj jest twoje święto, bo jest Dzień Majsterkowicza. Ale lecimy. W zdrowiu do setki.
Lecz w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
Ale zanim powiem moje przemyślenia na temat snu, słów kilka na temat diety pudełkowej, którą zamówiłam. Pokażę Wam pudełka, ale myślę, że lepiej będzie, jeśli jutro Wam pokażę, jak to wygląda już na talerzu. Dzisiaj mam zapiekankę z selera z mięsem, nie zapiekankę mięsną, tylko z selera z mięsem mielonym i pieczarkami, surówka z kiszonej kapusty i dip z ziołami prowansalskimi. To wygląda mniej więcej tak. Kapusta, mięsko. Wczoraj nie było jajek w, w pudełkach, dzisiaj nie ma jajek, a moja dieta jajkami stoi tak naprawdę. Poczekam, zobaczymy, kiedy będą jajka. Gofr ziołowy zapiekany z polędwicą wędzoną i mozzarellą, pomidorki, dip czosnkowy. No i tutaj jest mąka kokosowa, proszek do pieczenia, babka jajowata, błonnik bambusowy, mąka koniak, zioła prowansalskie. A tu nawet na jajkach to nie jest. A, są jajka. Mhm, czyli to będzie taki gofr jajeczny. Pomidorki koktajlowe, oczywiście ja nie jem pomidorów. Hmm. Pójdą sobie. No i tutaj mam trochę kalafiora z kurkumą, trochę brokuła i karkówka wieprzowa. No i całość, tu jest ciekawie, bo całość ma pięćdziesiąt trzy gramy białka. I co my z tym zrobimy?
Pozwoliłam sobie wziąć udział w wyzwaniu. Może nie wyzwanie. Zamiast y, kalendarza adwentowego progresja ćwiczeń. Zaczynam od dziesięciu pompek, dziesięciu przysiadów i dziesięciu brzuszków i codziennie zwiększam o pięć. No dzisiaj już będzie piętnaście. Ja mam to wszystko zrobić na pięćdziesięciu gramach białka, tak? <laughs> Bardzo dziękuję. Aż się prosi, żeby dorzucić tutaj do tego wszystkiego jeszcze jakieś dwa jajka sadzone. Temat snu. Co robisz w nocy? Powiesz, że śpisz, ale to nie jest takie oczywiste. Bardzo często się zdarza, bardzo często, że ktoś jest na keto, schudł trzydzieści czterdzieści kilogramów i nagle się okazuje po dwóch, trzech, czterech latach, że nagle waga idzie w górę. Plus dziesięć kilogramów, będąc ciągle na keto, więc ja już teraz nie mogę przejść na dietę. No bo na jaką? Wysokowęglowodanową, na której przytyłeś, przytyłaś? I się zaczynają zastanawiania. Co jest przyczyną? I najczęstszą przyczyną jest po prostu niedosypianie. Po południu, pod wieczór organizm zaczyna wydzielać melatoninę, która układa organizm do snu, spowalnia metabolizm i w nocy powinniśmy spać, odpoczywać. A niektórzy idą spać o północy, o pierwszej w nocy, no bo przecież na keto czuję się świetnie, mogę spać po cztery godziny. Mhm, tak, do czasu. Do czasu. Ale to nie jest tylko błąd ludzi, którzy są na keto i błąd moich pacjentów. Była sytuacja, gdzie kilka tygodni temu wracałam z wykładu ze Szczecina. Na autostradzie stałam dwie godziny, bo był jakiś bardzo poważny wypadek. Godzina dwudziesta trzecia, dwudziesta trzecia trzydzieści i stwierdziłam, a włączę sobie TikToka. Włączyłam TikToka i zobaczyłam, ile osób prowadzi live'y, spotkania na żywo. Byłam, wielkie było moje zaskoczenie, bo wiadomo, że TikTok wyświetla treści zgodne z twoimi zainteresowaniami. Byłam bardzo zaskoczona. Lekarze, dietetycy, naturopaci, osoby, specjaliści od zdrowia, zwłaszcza dietetycy, <laughs> prowadzili spotkania na żywo o dwudziestej trzeciej trzydzieści. Dlaczego? Ja się mogę tylko domyślać, bo o tej godzinie jest najwięcej osób na żywo. O tej godzinie masz zaangażowaną społeczność.
Ale błagam, specjaliści od zdrowia o godzinie dwudziestej trzeciej, prowadzący spotkania na żywo. I te osoby bardzo znane, które słuchamy, jak łykamy jak pelikan wszystko, co mówią, a potem robią regularne live'y o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści. Jeszcze brakuje tylko, żeby zaczęli mówić na temat rytmu okołodobowego, jak bardzo jest istotny w procesie odchudzania. Pomyśl, o której kładziesz się spać. Zostaw ten telefon przed sypialnią. Wyśpij się. Co najmniej, może sześć, może siedem godzin. Jeśli twój sen był cztery do pięciu godzin, to pomyśl, może go warto wydłużyć. No ale co, zmienię tylko sen i schudnę? No byś się nie zdziwił. Widzimy się jutro w, mm, z życia wziętym czwartku, czyli historie gabinetowe. A tymczasem pamiętaj, dobrze, że jesteś i bądź najlepiej, jak potrafisz. Pa!